Witam Was zaraz po wakacjach. Początek września każdemu Polakowi musi się kojarzyć z dwiema rzeczami. Po pierwsze, to kolejna rocznica ataku Niemiec na Polskę i wybuchu II wojny światowej. I oczywiście jest to również, jak zawsze, początek nowego roku szkolnego. Jednak gdy dotarły do mych oczu treści, jakich naucza się dzieci aktualnie w szkołach, w czasie trwania rządów PiS i w sumie już po 5 latach rządów tak zwanej dobrej zmiany, poczułem się jak koleś z Jackassa, oblany z jednej strony szklanką wody, tylko po to, by z drugiej strony lepiej przyjąć bombę na szczękę. Doznałem tego samego poziomu szoku i zaskoczenia, gdy zobaczyłem podręcznik języka polskiego do drugiej klasy liceum, który to wtłacza do głów młodzieży obraz świata, w którym to Greta Thunberg jest bohaterką, cudownym dzieckiem, a co więcej, porównuje się ją do Joanny d'Arc, czyli do katolickiej świętej. Do tej pory myślałem, że to narkotyki i złe towarzystwo mogą najbardziej namieszać w głowie młodemu człowiekowi. Ale teraz widzę, że nasz polski system edukacji, czyniący z Grety świętą, to dopiero robi młodzieży wodę z mózgu. Po pierwsze, Greta nie jest żadnym genialnym dzieckiem, bo genialnym dzieckiem to był Leonardo da Vinci, który w wieku około 12 lat namalował tą twarz anioła. Genialnymi dziećmi byli Chopin, który grał koncerty już w wieku 7 lat, czy też Mozart, który napisał swoją pierwszą symfonię, będąc ośmiolatkiem. A Greta jest co najwyżej średnio inteligentną dziewczynką, która nie czytając z kartki nie potrafi się wysłowić. Jednak została wykreowana na fałszywy autorytet przez bogatych i wpływowych rodziców, wielkie media, wielkie korporacje i wielkie pieniądze. Ta manipulowana przez otoczenie dziewczynka z całym szeregiem zaburzeń psychicznych jest symbolem upadku i ogłupienia naszych czasów. Jest jawną kpiną ze współczesnej nauki oraz prawdziwych naukowych autorytetów. I to ma być przykład dla młodzieży? W takim razie po co dzieciakom szkoła? Po co mają się uczyć czegokolwiek, skoro 17-letnia dziewczynka bez szkoły jest obecnie światowym ekspertem od klimatu? Jest nawet więcej niż ekspertem. Jest wyrocznią objawiającą jedyną słuszną prawdę. Ludzie, co wy nie wiecie, że zostało wam kilkanaście lat życia? Jeśli nie zmniejszymy emisji CO2 do 2030, to wszyscy zginiemy. A zważywszy, że przejmuje się tym tylko nic nieznacząca w skali świata Europa, a Chiny, Indie, Japonia rezygnująca z atomu i przechodząca na węgiel, większość Azji, cała Afryka i Ameryka Południowa mają dopiero przed sobą szczyt emisji, więc pewne jest, że z każdym rokiem globalna emisja będzie rosnąć. A jak będzie rosnąć, to wszyscy zginiemy. Więc nie wiem w sumie, po co te ruchy Black Lives Matter są bez sensu. Po co walczyć i udowadniać, że życie Afroamerykanów ma znaczenie, skoro za 10 lat i tak wszyscy się usmażymy w ziemskim piekarniku?
A w takim przypadku życie nikogo z nas nie ma już znaczenia. Albo po co ci wszyscy LGBT wychodzą walczyć o równouprawnienie, o te małżeństwa i adoptowanie dzieci? Ludzie, wychillujcie, dajcie sobie spokój, po co to wam? Przecież zanim to w Polsce przejdzie, nawet jeśli jesteście optymistami, to będzie to dopiero za 5 lat, jeśli przegra PiS i Duda nie będzie prezydentem. A potem, zanim jeszcze prawo przejdzie przez te wszystkie sejmy, senaty i trybunały, to będzie 2026. Zanim weźmiecie ślub i adoptujecie dziecko, to 27 będzie. Przecież to się wam nie opłaca, bo w 2030 się usmażymy. Tylko na darmo zwiększacie emisję CO2, wytwarzając te tęczowe flagi. Tylko przyspieszacie koniec ludzkości. No chyba że nie wierzycie cudownemu dziecku, świętej Grecie Thunberg, wy bluźniercy. Która przecież to jest dodatkowo tak genialna, że w 2 miesiące przewyższyła poziomem wiedzy lekarzy wirusologów, którzy mają za sobą długotrwałe studia medyczne i często dziesiątki lat doświadczenia i stała się światowym ekspertem CNN od korony. Proszę was. Przecież każdy, kto ma więcej niż 5 szarych komórek, musi wiedzieć, że to jedna wielka ściema. To plucie na cały dorobek zachodniej nauki. To plucie na prawdziwe naukowe autorytety, nad których wiedzą i doświadczeniem stawiana jest dziewczynka z zaburzeniami psychicznymi. To wreszcie plucie na wszystkich katolickich świętych, z którymi to ta dziewczynka została zrównana. A skoro święta Greta promuje Antifę, to znaczy, że Antifa też jest dobra. I wszystko, co robi, łącznie z brutalnymi pobiciami i niszczeniem mienia, też jest dobre. To jest skandal. To jedno wielkie lewackie pranie mózgu, które odbywa się na kartkach podręcznika do języka polskiego w polskiej szkole. Ale to nie koniec, bo na innej lekcji młodzież nauczy się z podręcznika, który cytuje samego Adama Michnika, o tym, że to Polacy mordowali Żydów w Jedwabnem. No do jasnej cholery, czy to ma być dobra zmiana w edukacji? To jakaś popierdółka, niedobra zmiana. Gdybym miał dziecko, które chodziłoby teraz do szkoły i zobaczyłbym taki podręcznik, daję słowo, wrzuciłbym go do pieca. Naprawdę, mam nadzieję, że ten podręcznik to już tylko popłuczyny po zgniłym jaju z Platformy, byłym ministrze edukacji Gowinie. Naszym rejtanku, co to by się kładł i darł sobie szaty w obronie ideologii gender na uczelniach. Za którego całej kadencji jedyne co się zmieniło w szkołach to tylko to, że stawały się jeszcze bardziej lewackie. Polski system edukacji można skwitować zdaniem: komuch komucha komuchem poganiał. Przecież jak młody człowiek najpierw nasłucha się o świętej Grecie, potem opowieści Michniczka o Polakach mordujących Żydów, w międzyczasie obejrzy sobie jeszcze kilka seriali na Netflixie, w tym ten dla pedofilów o 11-letnich dziewczynkach tańczących erotyczny taniec polegający na wymachiwaniu tyłkami w obcisłych ciuchach, a na koniec nauczą go na studiach, że w związkach jednopłciowych rodzi się więcej dzieci niż w normalnych związkach, to co wyrośnie z takiego człowieka? Ja wam powiem, co z niego wyrośnie. To z niego wyrośnie.
Polska edukacja to w tym momencie antypolski burdel produkujący na potęgę komunistyczne pasożyty i jakichś pokrzywionych dewiantów. I to się dzieje za PiSu. Wstyd i hańba. I wy się dziwicie, że studenci i młodzi ludzie głosowali na Trzaskowskiego? Po tym lewackim praniu mózgu, które otrzymują każdego dnia w szkołach i na uczelniach? A myślicie, że młodzież, która teraz uczy się o świętej Grecie, a nie wie, kim był Witold Pilecki, a i nawet kim był generał Haller, na kogo ci ludzie zagłosują w następnych wyborach? Przecież jeśli ten system nauczania, program nauczania się nie zmieni, to wy, pisowcy, utopicie się w gównie, który sami sobie nawarzyliście. Część starszych ludzi umrze, a wy przegracie głosami młodych, których sami wychowaliście na lewaków. Jednak macie jeszcze trochę czasu. Coś jeszcze można zrobić. Proponuję wysłać naszego nowego ministra edukacji na korepetycje do naszych braci Węgrów. Oni wam pokażą, jak się reformuje system edukacji, jak się wycina z niego komunistyczne pasożyty. Sprawa jest bardzo prosta. Albo naprawicie edukację i zaczniecie wpajać młodym ludziom patriotyczne wartości, albo zniszczycie przyszłość państwa polskiego. Więc weźcie się do jasnej cholery wreszcie do roboty i przestańcie być wykastrowanymi ciotami, które uciekają i chowają się w kącie na sam dźwięk byle pierdu z Europarlamentu. Wojna cywilizacyjna trwa, a jej celem są przede wszystkim umysły młodych ludzi. A wy przegrywacie tą wojnę i to praktycznie bez walki. Boże, błagam cię, ocal nasz kraj i ześlij nam twardego i patriotycznego przywódcę, takiego jak Viktor Orban. Bo jeśli nadal będą nami rządzić tchórze, to naprawdę czarno to widzę. Na zakończenie powiem tak, PiS, ruszcie wreszcie swoje śmierdzące, tchórzliwe tyłki i zabierzcie się za dekomunizację systemu edukacji. Orban mógł i jakoś żyje, to wy też możecie. Bo najgorszy wirus w tych czasach to wirus lewactwa, atakujący umysły młodych ludzi i roznoszony za pośrednictwem szkół i uczelni. I nie ma nic gorszego niż to. Bo jak wychowane będą nasze dzieci, taka będzie Rzeczpospolita. Dzięki za uwagę, jak zwykle proszę o subskrypcję i udostępnianie, a także kto może, to o wsparcie mojego kanału jakąś wolną złotówką, bo jak wiecie, YouTube mi nie płaci. Poza tym warto mnie wesprzeć, bo i tak nie ma sensu oszczędzać pieniędzy, skoro Greta powiedziała, że w 2030 będzie koniec świata. Linki pod spodem, z góry dziękuję i pozdrawiam.